Dzień Odkrywców, strona sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt pięć. Ćwiczenie pierwsze. Przeczytamy zagadkę, a rozwiązanie zapiszemy w linii. Kolorową mam okładkę i rysunków pięknych wiele. W świat przygody cię zabiorę, smutną buzię rozweselę. Kto ma kolorową okładkę i piękne rysunki i zabiera nas w inny świat? Oczywiście książka. Zapiszcie tutaj książka. W ćwiczeniu drugim musicie porównać oba obrazki i odszukać jak największą ilość różnic, zaznaczając je plusikiem. Następnie jeden z obrazków pokolorujcie. Zamienicie się w ilustratora książek. Ćwiczenie trzecie. Przeczytam Wam teraz zdania i spróbujemy je dopasować odpowiednie dziecko do odpowiedniej książki. Asia najbardziej lubi wiersze. Spójrzcie, jakie mamy książki. Przygody Filemona. Czekajcie, powiększymy. Baśnie, poradnik młodych piłkarzy oraz wiersze dla dzieci. Jeśli Asia najbardziej lubi wiersze, to która książka spodoba jej się najbardziej? Oczywiście wiersze dla dzieci. Basia nie lubi książek o zwierzętach. Jeśli nie lubi książek o zwierzętach, to pewnie nie chciałaby przeczytać przygód Filemona, ale być może spodobałyby jej się baśnie lub poradnik młodych piłkarzy. Więc jeszcze nie wiemy, którą książkę wybrałaby Basia. Czytamy dalej. Czarek interesuje się piłką nożną. I tutaj chyba troszkę nam się rozwiązała zagadka, bo jeśli Czarek interesuje się piłką nożną, to na pewno chętnie przeczyta poradnik młodego piłkarza. Więc jeśli Basia nie lubi książek o zwierzętach, to wybierze baśnie oczywiście. Darek całymi dniami czyta książki przygodowe, więc na pewno spodobają mu się przygody kota Filemona. A wy jakie książki lubicie najbardziej? Ostatnie ćwiczenie. Do tekstu wkradł się chochlik drukarski. Taki psikus, który potrafi narobić w tekście błędów. Waszym zadaniem jest przeczytać ten tekst i znaleźć wszystkie błędy, dopisać brakujące litery, skreślić niepotrzebne wyrazy, sylaby, tak aby tekst był poprawny. Na koniec odczytajcie go głośno.